Firma ART -- KAM działa od 2007 roku. Działamy bardzo prężnie na rynku polskim, rozwijamy się dość prężnie, co owocuje kolejnymi kontraktami podpisanymi z różnymi kamieniarzami i działamy również bardzo prężnie z dostawcami z Chin. Firma specjalizuje się w nagrobkach właśnie typu brąz królewski, typu srebrzysty kamień, typu aurora i indyjskie różne odpowiedniki tego kamienia. Nasi klienci są zadowoleni przede wszystkim z wysokiej jakości obsługi, która jest bardzo profesjonalna, która dostarcza im na pełną obsługę i na maila otrzymują i bardzo krótki czas oczekiwania na nasz transport, który jest oczywiście włączony w cenę. My gratisowo go dostarczamy do wszystkich klientów. Jedną z naszych specjalizacji są tablice typu K. Jest to coś pięknego po prostu, które w Polsce bardzo trudno zrobić i raz, że czasochłonne, dwa, że bardzo wysoka cena by była tego, a my to naprawdę dajemy w bardzo korzystnych cenach. Dodatkowo jednym z naszych specjalnych produktów jest typ wykończenia nagrobka nietoperz, to jest taki dwupłytowy nagrobek oraz typ dual. Coś pięknego, po prostu nikt nie śmie twierdzić, że to jest w ogóle w Chinach robione, tylko tak jakby to było w Polsce robione.